Kurde, ale jaja, tu mi zgasł. Dobrze, że nie byłem przechylony na bok. Bo by były jaja, jakbym do rzeki wpadł młodego M R F-em. Siemano widzowie. M R F-a młodego odstrzelona już jest. Zaraz wam ją pokażę całą. Yy, no i co? Tak. Przednie plastiki, yy, błotnik tutaj czacha i te boczki są czarne na czarnych plastikach, a tylne, czyli ogon i te tylne boczne są na białych plastikach. Powiem wam, yy, elegancko to wyszło, ale zrobiłem to tak tylko dlatego, że jak kupiłem czarne plastiki, tam Krzysiu Enduro ostatnio sprzedawał M R F-ę Łebkowi, kupiłem od niego te plastiki stare i zdejmowali, zdejmowali okleinę z tych plastików. I co najlepsze, zamiast to zgrzać suszarką albo opalarką, to chłop to zdejmował, nie uwierzycie, palnikiem grzał okleinę. No i tak zagrzał, że plastik aż stopił. Dlatego no, nie było wyjścia, muszą być białe i powiem wam, że wyszło to chyba lepiej niż na czarnych. Tak mi się wydaje ten tył, że, że jest biały, to jest git. Elegancko wygląda, ale zaraz zobaczycie. Młodemu dałem, ostatnio właśnie przyjechał i podstawił brykę. No i dałem mu moją M R F, a swoją zostawił. No to bawiłem się tam kilka godzin, z Justyną okleiłem plastiki. Później to poskręcałem. No i co? No i jest git. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, a wygląda to, powiem wam, no może nawet lepiej od mojej, ale raczej nie, wiadomo. <laughs> Dobra, lecimy do młodego. Młody, młody zaraz już powinien być na miejscówie. Zobaczymy. A no właśnie, nie powiedziałem najważniejszego. Czarna okleinka. No projekt w ogóle to jest praktycznie taki, jak ja mam na swojej M R F-ie, tylko niebieski kolor został zastąpiony pomarańczowym kolorem. No i napisy Enduro Opa zmienione na napisy Młody Dawid. Tak to wygląda. Yy, okleinka czarna właśnie, dodatkowo jest jeszcze brokat wrzucony, to elegancko się mieni teraz w słoneczku. Wiadomo, na filmie to nie wiem jak to wygląda, ale na żywo prezentuje się elegancko. Okleina to wiadomo z A G Graphics, to jak będziecie chcieli sobie zamówić jakąś okleinkę, no to tylko wiadomo z A G Graphics. Czy okleinę, czy wlepy, dużo tych pierdół tam robią, to sobie wbijcie. No w sumie my tylko od A G bierzemy okleinę, no są i projekty, i wykonanie, no petarda.
No i dobra. Jedziemy do młodego, co wam tu będę gadał? O kurde. Masakra, ja tu dojechać.
Ja.
Siemano.
Kurde, ale ładna.
Pana to. Elegancko odstrzelona, co?
No. To, to, to mi się podoba.
Co?
Że wczoraj z przodu masz czarne, a z tyłu masz białe.
No z tyłu jest białe, no. To ci mówiłem, że tamten przypalił ziomek ten plastik.
No.
Bylebyś ty nie przypalił. <laughs> To jest wlepa jak coś, tu jest wlepa.
No.
To jest normalnie na okleinie, a tu wlepa dałem, bo pasowało elegancko. Tu dałem wlepa, tu jest tak. Tu masz Instagrama, na, młody Dawid, na boku. Hopie, luks będzie, trzymaj.
No.
Porządnie czy nie?
No hop. Luk.
<laughs> Luks.
Tego, yy, yy, wydech masz przykręcony, nie?
A co, robiłeś coś tu przy tym?
No. Wydech przykręcałem, yy, plastik z przodu.
A co, co z plastikiem było?
Yy, yy, śrubki nie było. I od hamulca dałem ci śrubkę.
W tym? A co było tu przy hamulcu?
Yy, nie było śrubki.
Tutaj czy gdzie?
No, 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 no.
Tak? A to hamulec działał czy nie?
No, no. Działał, tylko że zamiast ten, to on do końca dochodził, nie? I
Aha, ja to dawno nie jeździłem, to nawet nie wiem, co tu się działo.
co tam jeszcze było? No. I kiera jest do wyprostowania.
No, kiera to jest do wyprostowania, bo no ona już jest długi czas do wyprostowania.
No.
No i to w sumie jest tak postaw przy tym, przy moim. Ale twój jest niższy, o, o wiele miększy jest teraz. W porównaniu do mojego i chyba masz mało powietrza z przodu, tak mi się wydaje. To jeszcze by się przydało pomarańczowe to, no ale nie, nie wiem, szukałem i nie znalazłem. Nie no, luks to wygląda, ten biały tył to jest luks.
Wiem. <laughs>
Dobrze chyba, że te łebki przypalili ten plastik.
No.
Lepiej to wygląda.
No.
No i brokat na okleinie.
Kurde. Luks. Patrz jak się świeci ten brokat.
Hopie. No świeci fajnie, bo, bo czysty.
Zawsze, teraz go cały czas będę mył. <laughs>
Hopie, tak jak teraz wywalisz, to będziesz płakał pewnie. No hopie, kurde. Teraz to można jeździć, jakoś to wygląda. Bo te seryjne M R F-y to wszystkie jednakowe.
O.
Nie wiadomo.
Ta mi się podoba.
Co?
<laughs> Ale mi się podoba ona. Ładnie to wygląda.
Przecież ty teraz będziesz w garażu spał i pilnował.
No chłopie.
Albo tego wielkiego owczarka tam wpuść.
Albo te kamery, kamery i owczarka tam pójść.
<laughs> Gorzej jak owczarek podrapie. Dobra, dawaj, rundę zrobimy. Przerąbane się z tą krzywą kierą jeździ. <laughs> Masakra.
Uhuhu. Jak ja tym dawno nie jeździłem i tym się nie da jeździć. O cholera. O, tu ostatnio właśnie Damian, no jaki piękny skok zrobił. Dobra widzowie, dawać, dawajcie znać, jak wam się podoba. O, ja pierdzielę, po tych piachach M R F-owych. Dawajcie znać, jak wam się podoba młodego M R F-a teraz w tym, w tym oklejeniu. No i co, zostawcie łapę, suba. W opisie macie Instagramy, to sobie wbijcie. Mój młodego. Siema!